Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka piętnaście kropka dwa moda, który się nazywa Roughly Enough Items, czyli w skrócie R E I. I ten mod y, pozwala nam na poznanie wszystkich receptur y, w Minecrafcie i jeżeli mamy z, Minecrafta z modami, to też receptur tych itemów z modów. Y, I jest to y, mod, który jest instalowany na Fabrica, bo wczoraj była, był podobny mod, który też pokazuje receptury, ale on był z kolei na Forge'a, dlatego dzisiaj jest właśnie na Fabrica. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać cztery pliki z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmiku. I tutaj mamy stronę właśnie z Fabriciem. Klikamy sobie tutaj na Vanilla i tutaj jest installer z końcówką trzydzieści dziewięć i tutaj stąd poprzez kliknięcie na ten download installer, poprzez kliknięcie na to pobieramy ten plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. Tutaj jest Fabric A P I, czyli biblioteka do, fabry-, do Fabrica. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden piętnaście dwa. No i tutaj poprzez strzałeczkę, poprzez kliknięcie na strzałeczkę w dół pobieramy ten plik. Po czym przechodzimy na kolejny s-, na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. Tutaj właśnie mamy R E I i, i, i zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden piętnaście dwa. Jak widać, tutaj już jest parę, więc pobieramy po prostu najświeższą poprzez kliknięcie na tę strzałkę w dół. Po czym przechodzimy na kolejny, na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmiku. No i tutaj mamy coś takiego, co się nazywa mod menu. I, i, i tutaj zjeżdżamy w dół i też szukamy wersji Minecraft jeden piętnaście dwa. Poprzez kliknięcie na tę strzałkę pobieramy tego moda. Ten mod jest nam potrzebny, on nie jest wymagany, ale jest nam potrzebny, żebyśmy widzieli, jakie mody już mamy zainstalowane. Ok, jak mamy pobrane to, to wszystko, to możemy zainstalować. No i co robimy? Klikamy jednocześnie przycisk z okienkami, ten na dole, w, na dole klawiat-, na, w najniższym rzędzie klawiatury, przycisk Windows i jednocześnie przycisk R jak robak i wyskakuje nam takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent i klikamy OK. Wtedy pojawia nam się tutaj folder roaming i w folderze roaming mamy folder kropka minecraft. Wchodzimy do folderu kropka minecraft i zjeżdżamy w dół i tutaj jest folder versions. Wchodzimy do folderu versions i tutaj mamy folder, który się nazywa jeden piętnaście, jeden kropka piętnaście kropka dwa. Jeżeli nie macie tego foldera, to trzeba uruchomić Minecrafta na wersji jeden piętnaście dwa chociaż raz. I wtedy poprzez, po, podczas uruchamiania tej wersji Minecrafta stworzy nam się właśnie tutaj versions taki właśnie folder. No i jak już mamy ten folder, to klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas Fabric Installer I po chwili pokazuje nam się okienko Fabric Installer. <clears throat> Sorry. Tutaj sprawdzamy, czy jest wybrany jeden kropka piętnaście kropka dwa. Jak nie, to stąd wybieramy. I, i tutaj jest ready to install, czyli gotowe do zainstalowania. Zatem klikamy install i już po chwili jest done, czyli zrobione. Zamykamy to i faktycznie w folderze versions stworzył nam się nowy folder Fabric Loader i tak dalej, i tak dalej. Te foldery to inaczej są nazywane również profile. Także tutaj mamy profil jeden kropka piętnaście kropka dwa i jeden i profil Fabric Loader. Możemy to sobie zamknąć i uruchamiamy launcher. Uruchamiamy launcher, sprawdzamy, czy tutaj właśnie mamy wybrany profil z Fabriciem. Jak nie, to klikamy strzałkę i z dostępnych profili wybieramy profil z Fabriciem. I klikamy play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i po jakimś czasie mamy stronę startową gry i jak widzicie, Fabric jest zainstalowany. Zatem zamykamy grę i teraz sobie zainstalujemy te trzy pliki, czyli znowu uruchamiamy nasze y, y, okienko uruchom, sprawdzamy, czy mamy wybra-, y, wpisany procent app data procent, klikamy OK, pojawia się folder roaming, w folderze roaming folder kropka minecraft, wchodzimy do folderu kropka minecraft i tutaj mamy teraz folder mods. Folder mods stworzył nam się poprzez uruchomienie właśnie Minecrafta razem z tym Fabriciem. Yy, więc wchodzimy do folderu mods, tutaj jest, i przerzucamy wszystkie pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je tutaj w folderze mods, jest zainstalowane, zamykamy i uruchamiamy launcher. Sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Fabriciem. Jak mamy, to OK, jak nie mamy, to strzałeczka, wybieramy i klikamy play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, mamy tutaj zakładkę mods, właśnie dzięki temu modowi y, mod menu. Wchodzimy w tę zakładkę i jak widać, jest właśnie zainstalowane mod menu, menu i jest Roughly Enough Items, czyli R E I. Y, OK, tworzymy sobie nowy świat, nowy świat, więcej opcji. Jeżeli chcemy pobierać sobie z R E I również itemy, czyli taki mały cheat, to musimy tutaj włączyć sobie op-, opcję cheatowania na on. Skrzynkę sobie bonusową zawsze biorę, bo mogę. OK, OK i czekamy, aż nam się uruchomi gra na, na jakimś tam nowym świecie. Zobaczymy, co tu też nam tutaj wyjdzie. No i mamy tutaj nasz światek. Klikamy E jak ekwipunek i tutaj po prawej stronie mamy R E I, jak widać, wszystkie itemy tutaj są zawarte. No i teraz możemy sobie kliknąć na któryś, na przykład na drzwi, bo nie wiemy, jak zrobić ironowe drzwi, zatem klikamy sobie zwykłym lewym przyciskiem myszy na drzwi i tutaj sobie wybieramy, którą, jak chcemy, żeby nam pokazywało. Ja tam zawsze wybieram to, w sumie nie wiem, co to jest, Original on. <laughs> Ok, no i mamy teraz, że drzwi takie trzy sztuki robi się z sześciu ironów, a iron, jak klikniemy na to, się robi z takich rzeczy, że można sobie to w craftingu ironowe nuggety albo block of iron, albo można sobie przepalić iron w piecu albo w blast, blast furnace. To jest pięć sekund, a to jest dziesięć sekund, czyli blast furnace jest lepszy. A blast furnace się robi tak, że klikamy na to i tak się robi blast furnace. Ok, także jak widzicie, można sobie tutaj wszystko zobaczyć, co i jak się robi, na przykład takie rzeczy. No i, no i na przykład taką siekierkę, no i wszystkie inne rzeczy. I jeżeli byśmy mieli jakieś mody, to też rzeczy z tych modów na ogół y, też można zobaczyć, jak się y, kraftuje. No i teraz jakbyśmy chcieli sobie pobrać takiego, no nie wiem, y, tunikę y, skórzaną, no to jak kliknę na to lewym przyciskiem myszy, to po prostu mi się pokaże, jak ją zrobić. Y, a ja nie chcę jej zrobić, tylko ja chcę ją sobie wziąć. To tutaj, jak widzicie, jest Open Config Screen i jest Shift Click to Toggle Cheat Mode, czyli pra, prawy <laughs> musimy przycisnąć Shift i kliknąć zwykłym lewym przyciskiem myszy, żeby uruchomić cheat, mod cheatowy, cheatowy, Boże. Zatem Shift, click i jest Cheating Enabled. Zatem możemy sobie teraz kliknąć lewym przyciskiem myszy na to i już to mamy. Jeżeli byśmy chcieli sobie na przykład trochę jedzenia, to jak lewym przyciskiem myszy na to klikniemy, to dostaniemy jedno, a jak prawym przyciskiem myszy, to dostaniemy sześćdziesiąt cztery. No i taka jest właśnie różnica. Żeby wyrzucić to, to po prostu tutaj rzucamy na to wszystko. No i w zasadzie to to jest wszystko. I teraz jeżeli chcemy, jeżeli mamy włączony ten cheating, to żeby zobaczyć, jak się skraftuje na przykład tę zbroję, to już teraz jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, to dostaniemy ją do ekwipunku, a jeżeli nie chcemy jej brać, to chcemy zobaczyć tylko, jak się ją kraftuje, to yy, trzymamy nad nią strzałkę i klikamy R jak robak i mamy tutaj y, pokazane, jak się robi. Z kolei jeżeli byśmy chcieli wiedzieć, do czego użyć sk- skrzydło, y, piórko, To trzymamy nad nim prawym, trzymamy nad nim strzałkę i klikamy U jak użycie. I proszę bardzo, takie piórko możemy użyć, żeby zrobić sobie strzały albo książkę z piórem. No i to w zasadzie wszystko. Szybko Wam wytłumaczyłam, zatem ja kończę. Wypiszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę ania P G kropka p l, no i oczywiście y, oglądajcie y, y, moje nowe filmy z simami. No i też oczywiście zapraszam Was na live'y, które już, już, już niedługo się skończą. Skończą codzienne live'y, ale live'y będą. Także zapraszam y, Was na nie. Także tymczasem trzymajcie się. Pa, pa, pa. Całusub sto dwa.